Tu LuizaTv L P S i dzisiaj będę wam pokazywać wszystkie moje Little Pet Shopy. Tak sobie, bo mi się nudzi, to oto już idą. Pierwszy Little Pet Shop, który pokażę, jest ten kotek. Taki różowy. Taki. I ma Little Pet Shop tutaj pokazane. I ma numerek zero jeden zero dziewięć jeden. To, to jest kotek. Um, no, to, to jest pierwszy. Um, drugi jest znowuż kotek, tylko tym razem taki. Taki. I po prostu ubrałam ją na nic, ale nie wiem czemu. No, tak wygląda w całości. I ma tutaj różowy L P S i ma numerek zero dwa trzy dziewięć jeden. To to jest drugi. I aha, nie pokazuję w kolejności, której dostałam, bo jakoś nie pamiętam. Albo moje ulubione po prostu. To to jest drugi. Ja mogę pokazywać moich ulubionych, bo po prostu e, wszystkie są ładne. Trzeci to Pet Shop jest ta wiewiór-, wiewiórka. Nazywa się Violetta, bo jest cała fioletowa. Znaczek L P S ma tutaj na głowie. I ma numerek zero dwa dziewięć pięć jeden. Nieczęsto ją używam jako bawienia się po prostu. Nie wiem czemu. A to to jest trzeci. Czwarty to jest ten piesek. Taki chihuahua. Ubrałam ją jako szkolną, bo kiedyś bawiłam się, zabrałam ją do szkoły i tak ubrałam ją szkolną. No. Tak wygląda. Tutaj ma L P S i ma tutaj chyba numerek zero dwa trzy pięć jeden. No, to jest piesek. Em, czwarty, czwarty Pet Shop to jest ten chomiczek słodki.
Ma numerek zero dwa dziewięć osiem jeden. Littlest Pet Shop ma tutaj na dupie. <laughs> Na pupie, sorry. I jest ze mną moja koleżanka, czyli Lily T V L P S. Powiedz cześć.
Cześć!
Następny to jest ten najsłodziuszy pingwinek. Niektórzy go mają, bo widziałam w filmikach. Tutaj ma L P S niebieski i numerek ma zero zero dziewięć siedem jeden. Ma na imię Pinky. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty Littlest Pet Shop, który wam pokazuję. Siódmy to jest ta gąsienica. Troszkę mi się nie podoba. zero dwa trzy dziewięć jeden. Ta gąsienica pochodzi, pochodzi z Blind Bagu. Ten pingwinek jest z Blind Bagu. E, Violetta pochodzi z Blind Bagu i ten chomiczek e, e, też pochodzi, ale moja koleżanka go dała, czyli właśnie tutaj jest. E, teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy, ósmy teraz idzie. <coughs> To jest ten Raccoon, tylko mogę powiedzieć po, po angielsku. Ma numerek. Ma numerek. Czekajcie. Um, jeden, trzy, zero, sześć, siedem. Taki ma numerek. O, nadchodzi słodki króliczek. Ups, ups. Słodki króliczek. Nazywa się Skoczka. Skoczka po prostu wymyśliłam sobie, bo e, ma króliczek i skaczą, nie? To połączę skoczka to po prostu. E, nie ma numerka, bo oczywiście musiałam niechcący zmyć zmywaczem do paznokci, bo cała była w brudzie, to zmyłam niechcący. Ma po prostu e, e, a nieważne. To ma taki słodki ogonek.
Widzicie? I takie słodkie oczko. Dobra. Um, następny Littlest Pet Shop jest ten piesek. Mój ulubiony piesiu. Jaki dostałam. E, ma numerek zero dwa trzy zero jeden. Niedługo zrobię listę ich. I będę na przykład... No tak robię po prostu. No, to to jest Littlest Pet Shop. Taki piesu. I tutaj ma takie... E, taki śnieg. Tutaj biało. No. To jest akurat z, z Blight. Dostałam z y, smyczo. Dostałam <clears throat> też z czapką. A Blight mam gdzieś w, gdzieś w kolekcji. Mam teraz dwie. No nieważne. No to tak wygląda. Ma tutaj takie kropki w uszach. No to to jest Little Pet Shop. Następnie nadchodzi małpka, który nazywa się Michał. A ten piesek nazywa się um, Snowy. To angielskie imię. Aha, polskie angielskie to jest Śnieżek. No, no. Dobra, to ten jest Michał. Ma taki ogon. No i tak, tak mocno rusza głową. No. Podoba mi się ta małpka. Właśnie bym chciała kolekcjonować te małpki. Małe, średnie, takie. I ma numerek e, zero zero dziewięć siedem jeden. Boże. Przepraszam za ten dźwięk, ale oczywiście ktoś mi musiał przerwać.
Nie ja. Ktoś do niej napisał.
No, no, ktoś do mnie napisał. Ale i tak nie interesuje się, tylko zaraz skończę. Dobra, to małpka. Nemo, rybka. Ma numerek szybko, szybko. E, zero zero osiem osiem jeden. To jest Nemo, rybka. To ma M.
To mówiła?
Ma słodkie oczko. Następny to jest ten kotek, który oczywiście połamała się jej głowa i musiałam skleić. Płakałam, bo dostałam ją na urodziny. I też tylko pieska dostałam z Minecraft. I um, te dwa właśnie mam z nich um, Blight. Właśnie. I płakałam strasznie za nią, bo urwała jej się głowa. Nie wiem jakim cudem. I um, e, dostałam ją na urodziny. No, na moje dziesiąte czy jedenaste, czy coś takiego.
To tak wygląda. Ma numerek zero trzy cztery dwa i coś, bo zmazało mi się. Dobra, to tak. E, następna jest taki słodki piesiu. Taki słodki. Na pewno niektórzy go mają też. Ma tutaj takie różowe dookoła oczka. Założyłam taką jakby świecącą obrożę, bo bawiłam się z moją przyjaciółką, nagrywałam na mój, na moje konto. Dopiero co założyłam sobie wczoraj, ona mi pomogła.
I dziękujemy za sześć wyświetleń.
No właśnie. Dziękuję bardzo za sześć wyświetleń i ci, którzy oglądają yy, mnie teraz, to bardzo wam dziękuję. Ma numerek zero dwa cztery dwa jeden. Tak wygląda. Jest taki mały, jak trzyma się. Następny jest taki konik. Ups, przepraszam. <laughs> Pomalowałam, bo był cały taki brązowy i brzydka była. No i po prostu pomalowałam i nazywa się Cherry. No, no następne, którzy niektórzy na pewno nie lubią, nadchodzą z serii tej, czyli Zoe Trent i Peppa Clock, czyli Melody Clock, po prostu nazwałam. I po prostu kupiłam je, bo mi się spodobały. No i niektórzy dzwonili już do e, Hasbro i mówili, żeby e, stare Little Pet Shopy już dali na... na
A dalej nie dali. Nie ma w ogóle Little Pet Shopów w Anglii. W sklepach nie ma, więc nie możemy kupować.
właśnie. Albo są, tylko że strasznie drogie.
My kupujemy na eBayu.
No, ale i też strasznie drogie też.
Hmm.
I mówię wam teraz, ja nie podoba mi się te Little Pet Shopy, bo w ogóle nie ruszają głową.
Nie ruszę.
Znaczy ruszają, tylko że tak nie aż tak jak te Little Pet Shopy. Popatrzcie, te Little Pet Shopy ruszają głową, a te nie. Tylko musisz... Cześć, coś takiego. No, czyli o tak. To są wszystkie moje Little Pet Shopy. Na razie. No.
A ja to też nagrywam.
No. To y, dziękuję za oglądanie i bardzo, bardzo jeszcze raz wam dziękuję, że y, y, oglądaliście moje filmiki. I daję, dawajcie subskryba, bo już nie mogę się doczekać y, tego specjalnego filmiku, jak zrobię tego, jak będę miała dziesięć albo dwadzieścia albo trzydzieści subskrybów. To dziękuję za oglądanie. Pa!